Gwiazda telewizji już w tej chwili, można powiedzieć. Chociaż żal to powiedzieć też, przegrana gwiazda. Jak się czujesz, Monika, kiedy wśród 1000 chętnych do tego, żeby wystąpić w telewizji, ty znalazłaś się wśród tych nielicznych wybranych, a jednak ciebie nie wybrali do finału?
Bardzo, bardzo, to bardzo no miłe jest, tak, takie motylki w brzuchu, tak bardzo jestem zadowolona z tego. <laughs>
Ale po raz pierwszy poznałaś taką profesjonalną telewizję z takim show dla młodych artystów. I jak to oceniasz? Czy to jest takie miejsce, w którym mogłabyś się sprawdzić, czy bardziej ci podoba się taka scena z normalną publicznością?
Dokładnie nie wiem, ale moim zdaniem chyba te z większą publicznością, bo można wtedy się wykazać.
Bo wtedy jesteś jedna, nie występujesz w konkursie i wtedy jesteś gwiazdą jedną, jedyną. Ja ciebie traktuję cały czas jak gwiazdę jedną, jedyną, tym bardziej, że z tego naszego regionu tutaj jesteś jedna i jedyna. I jak powiedział zresztą pan Wojewódzki, którego, no nie wiem, nie będę go oceniał za jego werdykt, ale że się odmładzasz, że masz 10 lat. <laughs> Ale to nieprawda. Masz 10 lat.
Mam.
No właśnie. Monika, bo zawsze jest tak, że w takich próbach, w takich konkursach, które są już ogólnopolskie, zawsze znajdują się jacyś tacy ludzie, którzy chcieliby takie małe talenty, młode talenty wyłowić gdzieś. Czy po tym twoim występie dostałaś już może jakieś propozycje jak gwiazda?
Dokładnie nie wiem, naprawdę. Ale fajnie by było. <laughs>
A ktoś z tobą rozmawiał już? Ktoś z organizatorów tego całego programu, żebyś wystąpiła jeszcze
Tam tylko powiedzieli, że mam jeszcze jedną szansę już w następnym, niby drugiej edycji.
w drugiej edycji? Aha, to przynajmniej już tyle dobrze. Teraz powiedz mi, czy ciebie występy telewizyjne ta cała produkcja taka duża, wielka nie zniechęciła do kontynuowania tego, co robisz? Czy wolałabyś jednak na scenie zostać, czy jednak ta telewizja trochę cię skusiła?
Chyba telewizja mnie skusiła.
A właśnie. Bo tam, jak widziałem, to mogłaś sobie jeszcze trochę potańczyć, a ty zawsze mówisz, że sama nie wiesz, czy wolisz śpiewać, czy tańczyć.
Tak.
Monika, ja będę naprawdę z największą przyjemnością obserwował twoje dalsze poczynania, bo wiem, że na tym nie skończysz. To jeśli cię telewizja już zainteresowała, to na pewno na tym nie skończysz. Ale powiedz mi teraz tak, czy czujesz się jakoś inaczej? Czy czujesz się trochę jak gwiazda, trochę jak osoba znana? Czy twoi koledzy, koleżanki już ci zazdroszczą? Jak to jest takiej dziewczynce jak ty spotkać się z odbiorcami?
No nie wiem, tak czuję się normalnie, ale też czuję zazdrość innych. Też tak trochę.
Że oni też
Tak. No tak.
by tak chcieli, tak?
Tak.
Czy to jest miłe uczucie, czy czujesz coś takiego, że ta zazdrość jest jednak taka, że ojej, ej, ty Monika, to daj sobie spokój, nie? I tak dalej. Nie ma czegoś takiego, takich złośliwości?
Nie. Każdy jest inny człowiek. Nie wiem, no inaczej powiedzieć tak.
Ale nie spotkałaś się z czymś takim, z taką niechęcią jakąś, tak?
Nie.
O, no widzisz, no to fajnie, to znaczy, że warto być gwiazdą. Z tego co wiem, to przygotowujesz kolejny repertuar swoich piosenek. I kiedy możemy się spodziewać jakiegoś twojego scenicznego występu?
Jeszcze dokładnie nie wiadomo, kiedy się to odbędzie, ale na pewno będzie.
Na pewno będzie, to mogę ci obiecać, tym bardziej, że część tych piosenek, które śpiewasz na nowej płycie przygotowywanej, są jakby w tekście mojego autorstwa i bardzo się cieszę, że będziesz śpiewała te piosenki, jak również inne, i czekam, kiedy ta płyta będzie gotowa. Jak myślisz, czy chcesz tak naprawdę zrobić taką karierę piosenkarską, tak żeby znaleźć się na jakimś festiwalu?
Myślę, że tak.
A powiedz mi jeszcze tak, czy na przykład, bo na pewno obserwujesz różnych piosenkarzy, piosenkarki, Czy, jak myślisz, który festiwal byłby takim fajnym do tego, żeby się pokazać? Czy to Opole, czy Sopot, czy na przykład Eurowizja, bo tam jest taka już zupełnie inna kategoria trochę.
Moim zdaniem chyba Eurowizja.
A widzisz, a jeszcze taka młoda dziewczynka chyba na Eurowizji nie występowała. <laughs> To możesz mieć szansę, czego ci z największą przyjemnością życzę. Monika, dziękuję ci bardzo, bo dałaś nam wszystkim sporo wzruszeń i sporo takiej dumy, bo ja osobiście, powiem ci, jestem dumny z ciebie i myślę, że wielu suwalczan, wielu mieszkańców miasta jest z ciebie dumnych, że wystąpiłaś w takim programie, w którym naprawdę ciężko było wystąpić, ciężko było się znaleźć, jednak dałaś sobie radę. Pięknie dziękuję, pięknie śpiewasz i śpiewaj tak dalej.
Bardzo dziękuję.
To jest najlepsze radio w polskim internecie. To jest najlepsze radio w polskim internecie. Słuchaj nas 24 godziny na dobę.